Spoglądamy sobie na murawę, tu rzeczywiście nie ma żadnego przekłamania. Można było przez moment się zastanawiać, czy tu nie będzie trójki z tyłu, ale nie, rzeczywiście jest po raz pierwszy Eneko Satrústegui jako lewy obrońca do tej pory był jednym ze stoperów. Może podwyższył trener Sobolewski skład, bo nie tylko Karbo, ale też jest Satrústegui na tej lewej obronie, a nie Żunka, więc kolejny wysoki obrońca. Teraz nie ma spalonego, bo wychodzą Wiślacy z własnej połowy. Goku, Goku, Goku będzie sam na sam, nie wykorzystuje, ale jest dobitka! I jeden do zera Rodado.
Ale świetnie skontrowali tutaj drużyna Arctic po tym stałym fragmencie gry. Zastanawialiśmy się, jak drużyna Wisły będzie funkcjonować we własnym polu karnym. Ale od razu ten szybki atak po odbiorze piłki, praktycznie jedno podanie. Wyszedł bardzo dobrze z własnej połowy tutaj Goku Roma, także nie ma mowy o pozycji spalonej, ale dobrze też się stało, że Rodado pomknął za akcją, że był obecny w polu karnym, bo skorzystał z tego, że jednak Goku po prostu nie trafił dobrze w piłkę, obronił Chudy, ale z dobitką sobie już nie poradził.
Gdyby nie przybiegł tutaj w porę Angel Rodado, to, to plułby sobie w brodę Goku. A teraz Kołyska, możemy się domyślać, że siedzący dziś na ławce Vullnet Basha w tygodniu jego żona urodziła bliźniaczki, więc no takie podwójne szczęście spotkało Vullneta Bashę. Odnosił się zresztą do tego Radosław Sobolewski, mówiąc, że każdy piłkarz, każdy człowiek na takie zdarzenie reaguje inaczej, indywidualnie, natomiast że widzi po Baszy, że to może go uskrzydlić, dodać mu gdzieś dodatkowo energii, ognia, werwy. Natomiast dziś Basza na ławce, ale, ale i on. Teraz odbiór w okolicy linii środkowej boiska, będzie szansa na dobre dośrodkowanie! Ależ kapitalnie wrzucił teraz piłkę Przemysław Stolc. Nie powiem, że wykończenie było formalnością, bo Czubak zrobił to znakomicie, ale, ale wrzutka rewelacyjna.
Tam trochę Szot schodził, był też, no właśnie Alan Uryga, który trochę za daleko ustawiony, trochę tam nie obserwował, co się dzieje za, za plecami. Nie wiem, czy tam Szot nie powinien mu krzyknąć po prostu, żeby trochę zrobił, nie wiem, krok do, czy dwa kroki do tyłu.
Dwóch stoperów ominiętych tym dośrodkowaniem, próbował to asekurować prawy obrońca, ale faktycznie w starciu z Czubakiem bez szans. Tutaj były protesty ze strony Jesusa Alfaro i też trenera Sobolewskiego, że z hiszpańskiego drugoligowca Lugo. Teraz jest okazja, słupek! Uderzał Goku, jeszcze raz były piłkarz między innymi Podbeskidzia, Goku!
Baena i Uryga, oni wbiegli za plecy obrońców. Natomiast no jak na razie też można powiedzieć, że Goku nie ma szczęścia. Teraz uderzenie Piłką w słupek. Wcześniej ta niewykorzystana sytuacja. Oczywiście cała akcja sfinalizowana dobrze, bo przecież Rodado zdobył bramkę.
A Arka gdzieś trochę za wysoko, zwłaszcza dla zawodnika o takich parametrach fizycznych jak Goku, ale Goku piłkę utrzymał w boisku, teraz już Satrústegui coś, znowu Goku! Piłka wybita z linii. Opowiedziałeś kilka minut temu, nie ma dzisiaj Goku szczęścia i, i ta klątwa nad nim cały czas wisi.
Jeśli chodzi o poruszanie się w tej, w tym lewym sektorze boiska, to przyjęcie w polu karnym Goku też.
Bardzo nisko teraz także ten duet defensywnych pomocników Milewski-Bednarski. A teraz Rodado odwrócił się i zrobił to fenomenalnie.
Ale doskonale teraz Rodado po prostu z przeciwnikiem na plecach. To podanie też bardzo dobre po takim dryblingu, po akcji jeden na, na jeden. Wygrany ten pojedynek, no i potem no, fantastycznie, płynnie Rodado ze stoickim spokojem tą piłkę umieścił w górnym narożniku bramki.
No w tym sezonie w pięciu meczach strzelił raz przy Konwiktorskiej w meczu z Polonią. Dziś już dołożył dwie bramki do tego dorobku. Ograny Kobacki. Pierwsza chyba tak dobra akcja i tak dobre podanie Angela Baeny. A Rodado, perełka, to zachowanie napastnika w polu karnym. Widzimy, jak pojechał, jak na łyżwach Michał Marcjanik po tym zwodzie, po tym przyjęciu Rodado. Dawno już nie było składnej kontry, kontry, po której powstałoby jakiekolwiek zagrożenie. Za to mnożą się straty w środku pola. Carbo, Carbo do Goku. Goku na lewą nogę, Chudy. Fantastycznie broni, Marcjanik wybija.
Nogami, ale Chudy faktycznie nie dał się zaskoczyć. Wszystko pięknie się zaczęło po tym odbiorze piłki przez...
Kasjan Lipkowski na tym prawym wahadle. Zobaczymy, zwłaszcza przy niekorzystnym wyniku dla Arki, czy pojawi się po przerwie Predenkiewicz. Tymczasem Goku, Goku! Zły strzał. Kiks, poślizgnięcie się to, to byłyby problemy. Nikt tutaj nie kwapił się z asekuracją. Wahadła, które w pierwszej połowie nie działały, czyli Lipkowski trochę nieswojo czujący się na prawej stronie i Dawid Gojny, który, no, który gra po prostu słabo. No ale Wojciech Łobodziński ocenił najwyraźniej, że da jeszcze tym zawodnikom szansę tutaj na zmiany Radosław Sobolewski, ale za moment dojdzie do podwójnej. Żunka i Basza gotowi, a więc piłkarze, których tutaj wielu, wielu spodziewało się w wyjściowym składzie. A teraz bramka i to nie wiem, czy nie bezpośrednio z rzutu rożnego wiwatuje Goku. Chyba tak, chyba nikt tego nie dotknął, a więc mamy klasycznego rogala.
No tak to przynajmniej wyglądało, że ta piłka faktycznie bezpośrednio wpadła do, do bramki. I jeśli faktycznie tak było i Goku Roman.
Patrzymy, Maciek. Yy...
Tak, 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 nie ma mowy, to absolutnie, że Czubak, ale nie.
Jeszcze myślałem, że może tam Czubak gdzieś leciutko musnął piłkę. No,
No, no może gdzieś delikatnie po końcówkach włosów Czubaka, ale to żadną miarą nie może być zaliczone jako gol samobójczy.
delikatnie, no.
Nie, nie groźnie, natomiast ten łokieć jest zwichnięty, taka jest pierwsza diagnoza i Baena nie zobaczy tego meczu do końca, jedzie prosto do szpitala i nie zobaczy gola Rodado. cztery do jednego, hat-trick.
No już chciałem trochę skrytykować Rodado, bo chwilę wcześniej myślałem, że po prostu uderzy, bo miał dobrą y, też y, piłkę z powietrza, natomiast on jeszcze przyjął gdzieś tam trochę szczęśliwie.
Tych bramek ma na koncie cztery, dokładnie tyle, ile ma Wisła w meczu z Arką. Rozbita, rozgromiona wręcz Arka Gdynia.
A to był ten moment po przyjęciu piłki zaraz przez Rodado, że miał dobrą pozycję do oddania strzału, ale on jeszcze po prostu poczekał chwilę.
A Zacki po tej interwencji, zobacz, rozgląda się lewo, prawo, w ogóle nie wie, gdzie jest piłka. No nie wiem, nie wiem, czy, czy to ten upał, czy nie przespali nocy, a może piękna pogoda. Niedziela, a tymczasem Arka wywiezie stąd najgorsze wspomnienia. pięć do jednego dla Wisły, Olejarka.
No i też myślę, że dobrze się stało dla tego piłkarza, że zdobywa bramkę, tym bardziej, że mało grał, tak jak wspominałem w tych spotkaniach wcześniejszych, a teraz po wejściu na boisko no robi to, co powinien robić zmiennik, czyli akurat w jego przypadku, kiedy jest zawodnikiem ofensywnym, wpisuje się na listę strzelców, jeszcze takie bym powiedział, no trudne uderzenie po przyjęciu piłki, ale bardzo dokładnie przy słupku. Także tutaj Martin Chudy był bez szans.
No mogą zmonopolizować wszelkie plebiscyty na bramkę kolejki Wiślacy, bo mamy bezpośrednio z rzutu rożnego bramkę Goku, mamy to uderzenie Olejarki, mamy fantastyczne zachowanie w polu karnym Rodado, kiedy ograł Marcjanika, położył go właściwie na ziemi, a potem strzelił w okienko. Rezerwowi. No i to jest ostatni gwizdek sędziego Piotra Lasyka. Wisła Kraków, Arka Gdynia.